Czytajmy dalej, jedźmy dalej.
W Teatrze Śląskim Praca w Re. Nad nowym spektaklem pracuje Remigiusz Brzyk.
Podpłynął do tego marynarza w pierwszym jeszcze odruchu naiwnym, żeby go uratować.
I powiem tak, no, y, wiem, że jesteś y, w stanie podjąć różne wyzwania, ale Wilq, Superbohater, komiks?
No, dlaczego nie?
Widzisz, Wilku, najlepsze pomysły, tak jak życie, pochodzą z wody.
Albo z kibla. Z siedzenia na kiblu są też dobre.
Rozważaliśmy różne opcje po prostu, jak już było wiadomo, że będę pracował tutaj w Katowicach. I tak długo, długo, długo się tak, tak zastanawiałem, co tu, co tu <laughs> opowiadać. <laughs> Haha, i, mi, i, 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 i Michał mi podrzucił ten komiks, ja go przejrzałem, przeczytałem. Mnie zachwycił yy, bohater.
Co to jest za pytanie? Oczywiście, że nie. I tu cię mam. W ogóle mnie twoje środowisko wodne nie interesuje. Poczekam, aż wyschnie. Idzie lato, dziwko, wieczne lato.
Wiedziałem, że Wilk to jest dobry, dobry bohater do teatru. Nie? I to jest też ciekawy człowiek, żeby przez niego opowiadać świat i to, jak się ten świat zmienia od dziewięćdziesiątego siódmego roku, bo wtedy, wtedy wyszły pierwsze przygody Wilka.
Jakieś ostatnie słowa?
Przegrałeś.
Wiedziałem, że będziemy mieli bardzo, jakby to powiedzieć, pod górę na poziomie, bym powiedział, literackim, no bo to jest komiks, tak, żeby, żeby to jakby zaadoptować, uruchomić teatralnie.
A co z formą? No bo jednak językiem komiksu jest obraz i cechą charakterystyczną jest ta nie do podrobienia kreska.
Mm. Mm.
Jak to się przeniesie na scenę? Jak będziesz próbował jakkolwiek, czy w ogóle nie?
Ale ja tak sobie myślę, szczerze mówiąc, że to tak jakby podszedłem do tego trochę tak, że wiadomo, że pewnego rodzaju jakby inspiracja jakby tym komiksem, co zresztą widzicie jakby trochę po tych paru rekwizytach ćwiczebnych, to na przykład jest ta drabina za wami, to jest, to nie, to jest, no może aktor mi Darek nie wchodzi, bo Chojnacki gra tego wilka, no i to jest linka, nie?
To też jest element.
On tutaj gra, że tam będzie podczepiany, bo superbohater lata, więc Darek będzie latał, nie wiem, stąd obrotówka i tak dalej, więc ja próbuję zachować jakąś taką energię jakby komiksu, pewnego rodzaju obrazkowości, jakby szybkości zmiany, jakby akcji, nie wiem, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale tak doszedłem do wniosku w pewnym momencie, przestałem się w ogóle tym zajmować, że to jest właściwie jak z każdym dziełem, które jakby teatr adoptuje i próbuje jakby zaprosić na scenę.
Ale teraz wybiła godzina wolności. Uderzymy w Opole, serce zgniłej Opolszczyzny.
Przygoda jest przyjemna, a jaki będzie efekt, to się okaże, no to już nie, jakby o tym już gadać nie będziemy, to już ocenią widzowie, jak wpadną.
Wirus.
Następna scena, dawajcie żarówkę.